Hi, welcome. Znacie te obrazki z demotywatorów? Te, które mówią o tym, jak to w przeszłości żyło się o wiele lepiej? Wiecie, te obrazki, które pokazują wam wasi rodzice, mówiąc o tym, jak to kiedyś były czasy, a teraz nie ma czasów i wy po prostu próbujecie powstrzymać się przed powiedzeniem dla nich, że myślą tak tylko dlatego, że są w 100% zaślepieni przez nostalgię? Tak, dokładnie te. A więc wpadłem na genialny pomysł. Co gdyby zrobić to, ale o grach? I wtedy zacząłem myśleć, tak, jest przecież bardzo dużo starych gier. Jakby musiałbym wybrać gry, które miały na tyle duży impact, że ludzie cały czas myślą o nich i myślą takie, wow, to było fajne, szkoda, że tego już nie ma. Ale musiałem wybrać też gry, które wydarzyły się na tyle niedawno, że ludzie cały czas o nich pamiętają i myślą takie, no szkoda jednak, tak, szkoda. I tak myślałem o tym i myślałem i no nie mogłem znaleźć jednej lub paru gier, które to by zrobili. To musiał być jakby olbrzymi impact, który stał się niedawno i o którym ludzie cały czas mówią. No niestety nie znam niczego takiego. No chyba że to. Także jak większość z Was wie, Cartoon Network w 2024 roku zamknął oficjalnie swoją stronę internetową, która posiadała kilkadziesiąt gier. Postanowiłem temu też, że dzisiaj będziemy rozmawiać o historii gier Cartoon Network, jak i porozmawiamy o samej historii Cartoon Network i zadamy sobie pytanie, czy te gry były w ogóle dobre, czy my po prostu jesteśmy zaślepieni kompletnie nostalgią. A zatem nie przedłużając, Jak zaczęło się?
Cartoon Network.
Turner Entertainment Networks proudly present the world's first 24-hour cartoon network.
Cała historia zaczyna się 1 października 1992 roku, kiedy to Cartoon Network oficjalnie zadebiutowało jako kanał telewizyjny, który reklamuje się jako pierwszy kanał, który puszcza kreskówki 24/7. Na samym początku były to klasyczne kreskówki, takie jak Tom i Jerry, Flintstonowie, jak i Królik Bugs. Wszystko jednak się zmieniło w 1995 roku dzięki programowi What a Cartoon. Cały ten program polegał na tym, że różni artyści tworzą 7-minutowy segment na temat kreskówki, którą chcieliby stworzyć. I zależnie od tego, jak widownia, jak i szefostwo Cartoon Network polubił ten segment, to może stać się on pełnoprawną kreskówką na kanale Cartoon Network. Dzięki temu programowi dostaliśmy takie kreskówki jak Dexter, Atomówki, Johnny Bravo, Krowa i Kurczak, jak i wiele, wiele innych. Teraz zbliżamy się do 1998 roku, w którym to oficjalnie zaczyna swoją emisję polski kanał Cartoon Network, w którym to możemy oglądać kreskówki po polsku. Idąc dalej, dochodzimy do lat 2000, do złotych lat Cartoon Network, w których to widownia Cartoon Network zaczynała być coraz większa i dostaliśmy takie przebojowe kreskówki jak Ben 10, Samuraj Jack, Młodzi Tytani, jak i Johnny Test. Były to też czasy, w których Cartoon Network zaczęło eksperymentować poprzez stworzenie swojego pierwszego filmu kinowego, jak i poprzez dodawanie elementów live action na swój główny kanał Cartoon Network.
Do tego w 2001 roku wystartowała polska strona internetowa Cartoon Network. I potem mamy lata, które ja personalnie nazywam złotymi latami Cartoon Network, ponieważ ja wtedy ten kanał oglądałem, czyli od roku 2010 do 2015-16, gdzie były takie kreskówki jak na przykład Niesamowity Świat Gumballa, Regular Show, Steven Universe, Pora na Przygodę, Scooby-Doo Incorporated lub nawet Ninjago. Do tego cały czas widownia Cartoon Network tylko rosła i w 2013 osiągnęła swój pik w Ameryce, dobijając prawie 100 milionów widzów miesięcznie. A więc jak widzicie, Cartoon Network miało się naprawdę dobrze. A więc co się stało, że w 2022 roku zaprzestano kompletnie produkcję nowych kreskówek, a w 2024 roku zamknięto oficjalną stronę internetową Cartoon Network? I odpowiedź na to jest prosta. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o Jeżeli porównamy to, ile Cartoon Network zarobił z reklam w 2014 roku, a ile zarobił w 2024 roku, to zauważymy spadek 80% z 660 milionów dolarów do około 130 milionów dolarów.
Pieniądze!
I nie jest to coś, co tyczy się tylko Cartoon Network. Dotyczy to także Nickelodeon, Mini Mini i Disneya, przynajmniej kanału Disneya. I jest to spowodowane tym, że mamy po prostu więcej opcji. Teraz jeżeli jakieś dziecko chce sobie coś obejrzeć, to sobie po prostu włączy YouTube'a, Netflixa lub cokolwiek innego, a jeżeli jakiś rodzic chce lepiej nadzorować to, co jego dziecko ogląda, to na rękę jest mu to, że może po prostu wybrać, co jego dziecko będzie oglądać, co jest kompletnie inne od telewizji, gdzie nie masz wpływu na to, co aktualnie leci i maksymalnie co możesz zrobić, to po prostu zmienić kanał. A zatem cały ten spadek był po prostu naturalną rzeczą, która przyszła po tym, jak dostaliśmy tyle nowych opcji i doprowadziła do tego, że w 2022 roku był merge pomiędzy studiem Cartoon Network a Warner Bros. Animation, przez co zwolniono masę artystów. Do tego samo szefostwo zostało zmienione na Davida Zaslava, który tego merge'u dokonał. I tak też przez niego zamknięto oficjalną stronę Cartoon Network, jak i przeniesiono większość kreskówek na HBO Max. Powiedziałem większość, dlatego że nie znajdziemy tam niektórych starych kreskówek, których nie dodano po to, żeby po prostu uciąć koszty.
I tak też pewna era kreskówek się niestety zakończyła. I choć kanał Cartoon Network cały czas nadaje, to jest to po prostu duch dawnego siebie. Porozmawiajmy jednak o tym, po co tu jesteśmy, czyli o Cartoon Network zaczął oficjalnie publikować swoje gry już od 1996 roku.
grach.
Były one tworzone przez same Cartoon Network lub czasami outsourcowane do innych studiów. Jednakże to wszystko zmieniło się w roku 2000, kiedy to powstało nowe studio Cartoon Network Interactive, które to zaczęło samodzielnie tworzyć prawie wszystkie gry Cartoon Network, które były dostępne na konsole, pecety lub urządzenia mobilne. Większość tych gier jednak była dostępna na głównej stronie Cartoon Network, która ta zmieniała się masę razy przez ostatnie 28 lat.
W 2014 roku Cartoon Network Interactive zmieniło oficjalnie swoją nazwę na Cartoon Network Games, gdzie to tworzyli gry aż do 2020 roku, po którym po prostu przestali tworzyć nowe gry. I tak też oto niestety umarła era gier Cartoon Network. Ale czy gry, które oni w ogóle tworzyli, były dobre? Zobaczmy to poprzez granie w nie wszystkie. Ale na samym początku otwórzmy moją małą tabelkę w Excelu, która zawiera listę wszystkich gier, które były dostępne na stronie Cartoon Network i... O, okej, jednak nie. A więc Cartoon Network ma ponad 600 gier. Nie będę grał w nie wszystkie. I szczerze, nawet jakbym chciał zagrać w te wszystkie gry, to nie mogę po części, bo nie wszystkie gry, znając życie, zostały zarchiwizowane i są na to dwa powody. Pierwszy powód, być może to jest losowa gra i po prostu nikomu nie chciało się archiwizować losowej gry z Cartoon Network i po prostu zniknęła. Drugi powód, może być to gra serwerowa, jak na przykład Toonix, a więc nawet jak spróbujesz ją zarchiwizować, to nie będzie ona działa, bo jest to gra serwerowa. Także sposób, w jaki będę oceniał te gry, będzie wyglądał następująco. Będę brał minimalnie jedną lub dwie gry z każdego roku i po prostu robił notatki, co ta gra robi dobrze lub co ta gra robi źle. Przy tym będę wykluczał takie gry jak na przykład Toon Cup, które, no bądźmy szczerzy, jest po prostu podróbką FIFA. Zagrałeś w tą grę raz i wiesz, o co chodzi w całej serii, nie musisz tego powtarzać. A więc no tak, widzimy się potem, jak skończę grać w gry.
Segment informacyjny.
W dalszej części materiału, kiedy będę mówił coś o większości gier lub będę po prostu ogólnikowo mówił o grach, to będzie mi chodziło o gry wyprodukowane od roku 2000 do roku 2014, bo wtedy Cartoon Network produkowało jak najwięcej gier. Choć głównie będę mówił jednak o grach wyprodukowanych przed rokiem 2013, bo mieliśmy się skupić na grach nostalgicznych. Skończyłem. I był to koszmar. I żeby wyjaśnić, koszmarem nie było granie w te gry, przynajmniej nie we wszystkie, a prawdziwym koszmarem było znalezienie tych gier, o których słuch kompletnie zaginął. Pierwszym problemem było to, że te gry opierały się na wtyczce Flash, która po prostu od paru lat już nie działa. Ale tutaj z pomocą przyszedł mi super program Flashpoint Archive, gdzie ludzie mogą dodawać stare gry, które właśnie działały na wtyczce Flash i dzięki temu programowi mogą działać dalej. Jednak tutaj nastaje drugi problem. Czyli ludzie nie archiwizowali wszystkich gier Cartoon Network, no bo po co mieliby to robić? Czyli na przykład, okej, może znajdę tą pierwszą grę Cartoon Network, która była opublikowana w 1996, ale nie znajdę losowej gry z roku 2003, no bo ludzie nie myśleli, żeby archiwizować te gry w tamtych czasach. A więc też miałem niestety limit w to, co mogę lub nie mogę grać. Ale przejdźmy dalej. Czy te gry były w ogóle dobre? Krótka odpowiedź: zależy, Choć bardziej w tą stronę, że nie, przynajmniej nie na tyle, na ile ja je zapamiętałem. Trochę dłuższa odpowiedź, no to to jest jednak trochę dużo gier, a więc nie mogę po prostu przypisać jednej oceny do ich wszystkich, bo nie sądzę, że dobrze by odzwierciedlała, czy te gry są dobre, czy jednak no nie są dobre. Ponieważ choć personalnie uważam, że niektóre z tych gier są nawet ok, no to większość niestety nie jest, a więc ta ocena musi być bardziej rozległa, szczególnie kiedy popatrzymy na to, jak bardzo niektóre gry się od siebie różnią. Bo ku mojemu zaskoczeniu gry Cartoon Network nie ograniczały się tylko do gier akcji, ale mieliśmy także gry zręcznościowe, gry pamięciowe, gry RPG, gry rekreacyjne, a nawet puzzle, a zatem sądzę, że raczej każde dziecko by znalazło w tych grach coś dla siebie. I porozmawiajmy o nich, porozmawiajmy o dzieciach, bo to oni byli właśnie główną grupą docelową tych gier. A więc jeżeli popatrzymy na szerszy obraz, to widać, że te gry ewoluowały tak, żeby były coraz bardziej dopasowane do swoich odbiorców. Od pierwszych gier, które nie są za bardzo intuicyjne i czasami nie mówią ci nawet, jak w nie grać, aż do gier dzisiejszych, gdzie instrukcje są pokazane w taki sposób, że nawet dziecko, które nie potrafi czytać, raczej zrozumie, jak grać w daną grę. Do tego jeśli jakieś dziecko chciałoby zagłębić się na przykład w fabułę swojej kreskówki, to istnieją też takie gry, które próbują sobą opowiedzieć jakąś historię. Pozostaje jednak pytanie, czy te gry byłyby interesujące, czy byłyby entertaining dla dzieci? Nie. Nie byłyby. I istnieje na to parę powodów.
Pierwszy powód.
Większość z tych gier jest po prostu nudna. Te gry, które my być może pamiętamy za naszego dzieciństwa, które sądziliśmy, że są super, są tak naprawdę tylko małym procentem wszystkich gier, które wtedy ogrywaliśmy. I tak szczerze, nawet te gry, które być może sądziliśmy, że kiedyś były super, teraz mogą okazać się po prostu nudne. Ja tak miałem z grą Ben 10 Omnitrix Unleashed, którą za dzieciaka lubiłem, a teraz mnie po prostu nudziła. I cały ten rant jest tylko po to, żeby powiedzieć, że skoro dla mnie, dla dorosłego człowieka, który ma trochę większy attention span niż przeciętne dzisiejsze dziecko, przez to, że attention span dzieci coraz bardziej spada z roku na rok, to skoro mnie to nudzi, to dzieci będzie to nudzić tym bardziej. Szczególnie, że większość tych gier nie posiada nawet elementów, które bardziej by zachęciły te dzieci do grania.
Drugi powód.
Słabe ustawienia. I tutaj muszę powiedzieć, że ten powód być może istnieje tylko dlatego, że nie gram na oficjalnej stronie Cartoon Network, no ale trochę nie mogę, a zatem i tak o nim opowiem. Zaczynając, niektóre gry mają bardzo złe ustawienia, na przykład czułości przycisków. Kiedy naciśniesz przycisk, żeby iść w jakąś stronę, to twoja postać tam po prostu leci, przez co bardzo trudno jest sterować w grze. Innym słabym ustawieniem, na które się napotkałem, jest głośność gry, której czasami nie da się kompletnie zmienić, a więc musisz przyciszać cały komputer, żeby nie wybuchły ci bębenki słuchowe. Kolejnym złym ustawieniem jest to, że czasami gra nie reaguje nawet na to, że nacisnąłeś dany przycisk i musisz go nacisnąć kilka razy, żeby w końcu zareagowała.
Powód trzeci.
Gry są zbyt długie i nie mówię tutaj o grach, które nie mają końca, które polegają na tym, żeby nabijać coraz większy i większy wynik, tylko mówię o grach, które faktycznie mają jakieś zakończenie. Uważam, że większość tych gier jest po prostu zbyt długich z jednego prostego powodu.
Nie da się ich nigdzie zapisać, a więc jeżeli założymy, że jakieś dziecko chciałoby ukończyć losową grę Cartoon Network, musiałoby ono poświęcić około 2-3 godzin ciągłego grania, co nie sądzę, że chciałoby ono zrobić, kiedy powiedzmy ma pozwolenie od swoich rodziców, opiekunów, żeby grać około 2 godziny dziennie.
Powód czwarty.
Powtarzalność. Gry Cartoon Network powtarzają się w najgorszy możliwy sposób. W jednej grze pierwsza, 20. poziom może różnić się tylko tym, że na przykład gra jest szybsza albo mamy po prostu więcej przeciwników. Z kolejnymi poziomami nie dostajemy żadnych nowych elementów, a gra próbuje zwiększyć swoją trudność w najtańszy sposób. Do tego większość tych gier jest po prostu przeróbką już bardziej popularnych lub klasycznych gier. Na przykład
podróbką Ponga, podróbką Simon Says lub jedną z ostatnich gier, którą opublikowało Cartoon Network, która jest po prostu podróbką Fruit Ninja.
Podsumowując, gry Cartoon Network są tak dobre, że gdybym miał wybrać pomiędzy graniem w jakąkolwiek grę Cartoon Network a graniem w Balatro, zawsze wybrałbym granie w Balatro. Jakby te gry były ok jak na czasy, w których istniały, ale w większości jednak były one podtrzymywane przez kreskówki, na których to się one bazowały. Jednakże wiem, że te gry były naprawdę dobrym doświadczeniem dla ludzi, którzy wcześniej nie mieli styczności z grami, ale niestety większość tych gier po prostu się źle zestarzała i nie dałaby rady dorównać teraźniejszym grom. Ale są wyjątki. I to są takie wyjątki, które nawet być może dałyby radę zainteresować nową generację. Ja za to mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał i cześć!